Chciałbym od pana kupić kilo gruzu.
Gacie.
Dobra, świat do kiepskich, ty. Dobry?
Czego?
Czy pana Mariana zastałem w domu?
Czego?
Mariana nie ma.
A kiedy będzie?
Tak, jak zwykle.
Jestem.
No, jak zwykle go kurwa nie ma.
Dlaczego kłamiesz, Helena?
Jak nie ma?
Bo mi się tak podoba.
Czemu ona kłamie?
Nie życzę sobie, żebyś publicznie wypowiadała się w moim imieniu.
No.
A pocałuj ty mnie w dupę.
No, kto by nie chciał, nie?
No i co pana sprowadza, sąsiedzie?
Więc, panie Marianie, ja mógłbym panu opowiedzieć kilka nieprawdopodobnych i wzruszających historii, ale
A właśnie! Ja muszę powiedzieć, czemu oglądamy ten odcinek. Bo my oglądamy ten odcinek dlatego, że widz mi napisał tak.
No właśnie, czemu?
My w poprzednim odcinku się zastanawialiśmy, jaki odcinek był, gdzie Ferdek poszedł do pośredniaka.
A, no właśnie.
I czy był taki odcinek. I widz na Instagramie mi napisał tak. Świat według Kiepskich, sezon 12, odcinek 10, Kiepski w pośredniaku. No ale nie ma 10 odcinka 12 sezonu, więc obliczyłem po prostu, który odcinek był 10 w 12 sezonie, to jest ten.
Ale się obliczył.
I sprawdzimy. Obliczenia analizy Kiepskich.
Ale w ogóle to jest fantastyczne, jaka jest społeczność wokół świata według Kiepskich. Naprawdę, ludzie kurwa takie komentarze piszą. Jak my o coś pytamy, to od razu znajdziesz odpowiedź w komentarzu na to. Jak sobie wymyślimy jakąś głupotę, w którym odcinku to i to się stało, w którym odcinku było to widać.
Zajebiście.
I kurwa każdy się znajdzie, kto to widział i podzieli się.
Kochamy was.
No to jest cudowna społeczność.
ja tego nie będę robił.
I słusznie, ponieważ nie zamierzam
Jestem dumny, że kiedyś na polskim napisałem, że moim ulubioną postacią i aktorem jest Ferdynand Kiepski właśnie i opisałem jego postać, bo trzeba było tak opisać.
pożyczyć panu pieniędzy.
Ale mnie nie chodzi o pieniądze, tylko o 10 zł.
A.
Ziarko do ziarka zbierze się miarka, grosz do grosza i będzie kokosza.
Kokosz. Czym jest kurwa kokosza?
W takiej sytuacji muszę panu powiedzieć, że nie życzę sobie, żeby pan do mnie po nocy na
Kokosza? To jest kura i można ją kupić.
Aha.
wódkę przychodził i że mogę panu zasadzić kopa.
Będą darmowe jajka wtedy, no tak.
Chwileczkę, panie Ferdku.
Tak.
Zamiast wyłudzać pieniądze, mógłby je pan uczciwie zarobić.
On ma jakieś drzwi inne w ogóle, czy mi się wydaje? Jakieś takie kurwa różowe, takie jakiś...
Kupno sprzedaż.
Remoncik chyba jakiś był u sąsiada.
Mówi to panu coś?
No, panie Paździoch, to krasnal, ozdoba ogrodowa, piękna rzecz artystyczna.
<laughs> Ale ciupagę i krasnala wziął.
I ta bardziej tradycyjna rzecz to jest ciupaga góralska <clears throat> dla starców
Kupiec się znalazł.
Od wujka Władka.
góralskich.
Kogoś mi ten krasnal przypomina.
No a od kogo by innego?
Taka znajoma twarz.
No może kogoś z telewizji?
Z telewizji.
Jego mu mordę przypomina.
Nieważne.
Nie, bo ten to jest jakiś żart pewnie, że ten krasnal mu przypomina kogoś.
Ile pan za to zaśpiewa?
Pewnie jakiś żart wtedy był, rolling joke.
No ta.
Że my teraz tego nie kumamy, ale jak ktoś może wiedzieć, to może nam powiedzieć, o co chodziło.
To będzie w komplecie 120 zł.
O kurwa.
No ale drogo, on se policzył.
Drogo, drogo, to muszę się zastanowić.
Jak pan chce kupić tanio, to nie tutaj, panie.
Jeszcze na tamte czasy to panie.
No wie pan, ja właściwie to myślałem o jakichś dewocjonaliach.
A co on kurwa, lombard otwiera, czy co to jest?
Ja widziałem kiedyś u pana taki ładny, święty obrazek, scena z Biblii, czy coś takiego.
Nie, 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 panie, nie, nie ma mowy. To nie jest na sprzedaż, panie, to jest pamiątka z Rzymu bezpośrednio przywieziono, także to nie jest na sprzedaż, to nie.
Takie rzeczy to nie na sprzedaż. Zaraz pamiątkę z komunii będzie chciał odkupić.
Frazes, frazes, sąsiedzie.
W dzisiejszych czasach wszystko i wszyscy są na sprzedaż.
Pieniądze to nie wszystko, panie.
A za ile?
Czyli pan nie kupisz pan honoru, pan nie kupisz.
No.
Pan nie miłości, pan nie kupisz.
To prawda, panie Ferdku.
Szczęścia pan nie kupi, panie.
A właśnie, że kupię i to wcale niedrogo.
A mi się strasznie podoba ta mąka i to mleko z tyłu, jest piękne.
Niedrogo.
Gówno prawda.
To jest krajobraz Polski.
Wiem!
Co?
Wiem!
Lodówkę.
<laughs> Do kogo podobny jest ten krasnal?
Do kogo?
Do kogo?
Hmm?
Do mojej żony.
A,
O kur...
o, to niezły krasnal.
Hancia, ja ci powiem, że ja już dawno zresztą o tym wiedział, ale dzisiaj ja się przekonam, że proszę cię, ten paździoch to jest krwiopijca, to jest
Ale plotki.
No to wszystko by sprzedał, wszystko by kupił.
menda, to jest gliza ludzka taka.
No, wiesz co, no, święty Florian to on nie jest, ale swoje racje ma.
Nawet dupy za kasę by dał pewnie.
No co ty, Halinka, no co ty?
No Ferdek to normalnie, no.
Jak nago po osiedlu biegał kiedyś.
Dzisiejszym światem rządzi pieniądz, no. Masz forsę, jedziesz. Nie masz forsy, nie jedziesz. Za wszystko trzeba płacić.
Jedziesz z tematem.
Halincia, ja ci powiem jedno. Ty żeś się, Halinka, zmieniła. Ty nie taka byłaś. Nie taka ty była, nie taka.
Mhm.
No, ciekawe jaka.
A byłaś taka, że ideję miałaś, rozumiesz? Kiedyś żeś przy łóżku chorego dzień i noc czuwała i opiekowała się, a dzisiaj to wy tylko tam w tej służbie zdrowia tylko strajkujecie,
A ciekawostka, oglądałem ostatnio na grupie Świata według Kiepskich, że oni w przerwach między odcinkami, albo jak na jakiś odcinek przerwa jest, to oni se siedzą w tym łóżku, Ferdek i Halinka, i żeby mieć więcej prywatności, to kładą między sobą deskę do prasowania.
Pili piwo. Tak?
I było zdjęcie, i było zdjęcie.
Po co im prywatności więcej?
No żeby sobie po prostu oddzielić się, żeby sobie nie być obok siebie.
Aha.
tylko ma dawać i dawać i więcej dawać i dawać, dawać.
Wiesz co, kolego? Ty mi z miłosierdziem tutaj nie wyjeżdżaj. Ja mam ręce usrane w robocie od rana do wieczora. Bardzo proszę, idź miłosiernie. Na 12 godzin, na dyżur i przestaniesz pieprzyć głupoty.
Ale Halinka, co ty?
Ja jeszcze nie skończyłam. Jakim prawem ty mnie w ogóle oceniasz, co? Ja się pytam, co ty masz do zaoferowania?
Nie znasz, nie oceniaj.
Najpierw ty coś miej, a potem zmieniaj świat.
Halincia, Halincia, otóż tak się składa, że ja mam bardzo dużo do zaoferowania.
<laughs>
Tylko w tym kraju nikt mnie nie ceni.
No, tylko właśnie.
Nikt.
Nie dostrzegają tego.
Bo w tym kraju, Halincia, nie szanuje się wartości tradycyjnych. O!
Właśnie, klapki na oczach ma ludzkość.
Ferdek, bo w tym kraju najważniejszą wartością jest, zapamiętaj, pieniądz. Pieniądz, pieniądz i jeszcze raz pieniądz.
Weź, że nie ludzie się teraz porobiły. Kurde, za dolara jeden drugiego sprzedano.
No.
No.
O!
I...
Dzień dobry,
A
<laughs>
panie Ferdku.
ten co tu ma jakiś Marian Paździoch?
A co pan tu tak se sam siedzisz po nocy?
Co on takim fanem Paździocha jest?
Co on taki?
Panie, co pan ma na sobie?
Paździoch merch zaczął sprzedawać.
Jak co? Koszulki reklamowe mam takie.
Jak koszulkę, panie, jak pan mordę paździocha masz tam?
Ja.
No tak, bo ja sobie go normalnie reklamuję. Za pieniądze.
Chciałbyś taką koszulkę, kurwa,
No kurwa,
Za ile, jak?
zajebista.
sztos.
<laughs>
Normalnie, za dwie dychy.
Panie, kurde, pan żeś jest zupełnie bez godności osobistej.
Ta?
Ciekawe, czy ktoś to ma pozostałości z planu.
A dlaczego?
A dlatego, że pan na niego mówi, że świnia i złodziej, a teraz go pan reklamujesz i propagujesz na koszulkę.
Bo pan normalnie mnie zazdrościsz, bo ja dwie dychy mam i zaraz se wódkę pójdę kupić, panie,
No.
A ty zazdrosny.
a pan tu sobie będziesz siedział o suchym pysku jak ten baran.
No.
Be, be,
<laughs>
Wypierdzielaj, mister Grubaś jeden won, mister!
be.
Wypierdzielaj!
O.
Podkurwiator.
Przyszedł sąsiad. Co tam zagląda?
No, wisienkę z tortu se opierdoli. Ale tu na pokaz trafił, kurwa, umiejętności.
<laughs> Co on robi?
<laughs> Co tu się...
Co on kurwa robi?
Jezus Maria, panie Marianie, ale żeś mnie pan wystraszył.
Oj, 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 oj.
Jezus, co boli? Gdzie boli, panie Marianie, gdzie boli?
No i no. Się
Udaje.
Tu boli?
nawyginał.
Nie, niżej, niżej, niżej.
Tu, tu.
Niżej, niżej.
Tu, tu Panie Marianie, niżej to już jest tylko dupa.
<laughs>
To wyżej.
Tu, tu, oj.
O, o, tak, o, tak,
O, to niech pan, panie Marianie, spokojnie.
No i poświrował dziad.
o, tak, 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 tak,
<laughs>
Niech pan siada, niech pan siada.
o, tak, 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 tak.
Ja zaraz dam coś przeciwbólowego. Chwileczkę, chwileczkę.
Oj, da, da, da.
Niech pan tak siedzi.
Ej, tam obraz babki był w tle chyba.
Gdzie?
Do prawej.
Proszę, panie Marianie, proszę.
Co on z trutkę dla szczura?
Proszę, co się stało?
A może mi się wydawało?
Nie. Jest tylko ten obraz, o który kiedyś pytaliśmy.
No tak,
Człowiek
Też nam
tak.
całe życie tarmosi te torby z gaciami.
odpowiedzieli ludzie. Ktoś z grupki ma go.
No, panie Marianie, no ma pan już swoje lata, no i trzeba uważać na zdrowie.
Nie, no jest po prawej tutaj. Tu.
A
Dobrze mówiłem, to na tym dywanie jest obraz babki.
nie tylko tarmosić i tarmosić.
Tak?
Pani Helinko, gdyby pani
Tarmosił i tarmosił tylko.
No.
wiedziała o kimś silnym i bezrobotnym, bez kwalifikacji, co ma bardzo dużo czasu,
Orężada owocówka. O, widzisz? Po prawej.
to niech mi pani da znać.
No.
W życiu spotyka mnie wiele sytuacji, które mogą stać się
O.
No, golfiści.
początkiem zawarcia niebanalnych znajomości.
<laughs> Ty, Jolasia!
Och, ty w życiu! Pan
Faktycznie.
Jolasia!
Gąsowski z telewizji.
Tak?
Ona była już wtedy wprowadzona do serialu, czy nie
To ja.
No właśnie nie.
jeszcze?
A może była, to jest nowsze chyba jakieś.
O kurwa. O kurwa, Jolasia z Gąsowskim.
Misiek, co tu robi ta kiełbasa?
No.
Jak to co? Jem ją!
Jestem oszołomiona.
Fajna reklama kiełbasy.
Ja pierdolę.
Oszołom. <laughs>
<laughs>
Zajebiste.
To jest pyszne.
Aż bym sobie zjadł taką kiełbaskę.
Kupuj tanio.
No.
Oszołom każdą dziewczynę.
<laughs> Ja pierdolę.
O kurde.
Dobre, dobre.
Upadek.
<laughs>
Kompletny upadek. Degrengulada.
Ale kurwa Jolasia. O kurwa, co?
Czego?
O.
Jak czego?
<laughs> Tak się
<laughs>
Kultury.
robiło kiedyś. Nie było żelazek ze spryskiwaczem.
No zobacz. Gąsowski. Aktor. Mickiewicza w Panu Tadeuszu grał.
Albo ewentualnie po płynie do szyb się wlewało wodę i psz, psz.
A teraz co? W reklamie kiełbasą wywija.
No i co w tym dziwnego? Wszyscy aktorzy coś reklamują.
O, Halincia. Nie wszyscy, Halincia. Nie wszyscy.
Kiełbasę w wiadomo jaki sposób.
Miejsce aktora jest w teatrze.
Jest w teatrze. Wiedziałem.
A ja nie widzę nic w tym złego, wiesz?
No.
Co? Na Porsche zarobił? Zarobił. Zresztą ty też mogłeś wreszcie coś zarobić.
Halincia, my już to brali. Ja już ci mówił, że w tym kraju nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
A widzisz, mój drogi, akurat tak się składa, że ja coś dla ciebie znalazłam.
Oho.
Oho.
O nie, Halinka, o nie, Halinka, nigdy przenigdy.
Chyba się nie zadowoli. No.
Po moim trupie.
Nie zadowoli się, to mało powiedziane.
Ja, Halinka, ja się w ogóle dziwię, że z twoich ust mogły wyjść takie słowa pod moim adresem.
No, spokojnie, Ferdek.
Ja pierdolę.
Ustalmy pewne pryncypia. Twierdzisz, że od 30 lat nie możesz znaleźć pracy. Tak czy nie?
No nie, znaczy tak.
Twierdzisz też, że w pośredniaku nie ma pracy dla ludzi z twoim wykształceniem.
Nie, znaczy tak.
Tak czy nie?
No nie ma.
No oczywiście, że tak, no.
No to tu mamy jasność. I teraz jest tak. Ja znalazłam dla ciebie pracę, a ty nie chcesz jej podjąć. Ja się pytam, dlaczego.
A z tego właśnie powodu, Halincia, że ja nie będę pracował u mędy złodzieja, świni, krwiopijcy,
A przecież tak w sumie sobie przypominam, to dużo Ferdek miał pracy. I
No
który na
nad grabarzem
właśnie.
krzywdzie ludzkiej swoje imperium zbudował.
se był, i se biurokracją się zajmował też.
A ty myślisz, że świat
Radio miał swoje, oni wszystko robili.
No, dużo rzeczy, dużo się narobił w życiu.
jest idealny? Może tylko w telewizji. Ty myślisz, że ja lubię chodzić do swojej pracy? Że ich szanuję? Ja niektórych to bym za jaja powiesiła. Ale no
No.
O.
co, chowam ambicje do kieszeni i muszę iść do roboty, żeby byt zapewnić rodzinie. Koniec, kropka.
O nie, Halinka, nie, nie, nie. Ja nie o takie polskie walczyłem.
Ferdek, dosyć. Ja 20 lat słucham tej śpiewki i mówię dosyć.
Gdzieś żeś walczył.
Albo idziesz do roboty do paździocha tarmosić wory, albo ja składam pozew o rozwód z orzeczeniem o winy małżonka, zwanego dalej powodem, i z
Mhm. Wory tarmosić dla paździocha?
No.
orzeczeniem alimentów na moją korzyść i zadośćuczynienie za 30 lat nieudanego pożycia małżeńskiego. Rozumiesz? Dobranoc!
No, dobranoc.
Dokładnie, dokładnie, panie Boczek.
Oho.
Tu jeszcze nie umyte.
Co on za punkt obsługi
Ale tam to
Co to za ziomek
klienta?
już myte było.
tam jest z tyłu?
Jak umyte? Gówno umyte!
Ale, panie prezesie, ja żem tu już szorował.
Panie Boczek, ja z panem nie dyskutuję, ja pana zatrudniam. Jeszcze słowo i będzie po dniówce.
Psy.
Co to za biznes otworzył?
Słyszałeś, co pan prezes mówił? No szoruj pan.
Prezes
Pan prezes się znalazł.
Raz, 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 raus, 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 raus.
Oj.
Co jest? Sekretarka?
Mhm. Paździoch Korp.
Bry?
To jest Better Call Marian.
<laughs>
W czym mogę pomóc? Ja to jestem z panem prezesem na dziś umówiona.
A dojebane sanki z tyłu są.
No fajne. Kurwa, rupieciarnia. O. No to jakie biuro, kurwa, ma.
Co jest? Na gaciach się dorobił.
No.
O, pani Halinka, proszę siadać.
Właśnie. Dziękuję.
Proszę siadać.
Dziękuję.
Kawki?
Panie Marianie, jaka wielka ryba. Sam pan mówił?
Sam.
Panie Marianie, jaka wielka ryba.
4 godziny morderczej walki na środku jeziora, sam na sam.
Matko święta, ja to bym się bała.
No to się popisał.
Ja, wie pani, lubię ryzykować. Lubię walkę. Ale wróćmy do naszego kandydata.
No właśnie.
Może pani coś o nim opowie, na jakiś szkic CV, wykształcenie, zainteresowanie.
Mm. Plusy, minusy, list motywacyjny.
No cóż, panie Marianie, właściwie tu nie ma czego mówić. To jest mój mąż.
Och, <laughs> właśnie takich ludzi nam potrzeba.
O,
Niech mąż przyjdzie o godzinie 6:30.
o kurwa.
No to właściwie wszystko.
Bardzo widzenia.
On dalej ten kij tam trzyma pod biurkiem.
Bardzo dziękuję. No to No
Dalej go miał tam.
No.
Ferdek, no proszę cię.
No nie, w takim gównie
Przynajmniej przymierz, niech ja
O nie!
będzie musiał chodzić jeszcze.
zobaczę, czy on na ciebie pasuje.
Ja tego nie ubierę.
No ale dlaczego?
A dlatego, że i była umowa. Ja żem się nie umawiał na reklamę, tylko na pracę. I nie będę reklamował paździocha, dupy gołodupca, gówno zjada, mędy świni i oszusta.
Ferdynand, w tobie jest za dużo negacji.
Kogo jeszcze?
Ty musisz się nauczyć myśleć konstruktywnie i pozytywnie.
Negacji.
Ciekawe jak.
Srak.
Powiem tak. Ktoś proponuje ci pracę. I na dzień dobry, za friko, daje ci elegancki, nowiutki t-shirt, a ty kręcisz nosem.
No nie, no to
No nie, no to jest piękny t-shirt akurat.
No stary, ja czegoś tu nie rozumiem.
trzeba by się zgodzić.
Halinka, Ty wierzysz w to, co mówi?
<laughs>
Witaj, Ferdynand. Witamy na pokładzie.
O, ten jest.
No.
Jak on miał?
Nie wiem.
Ferdynand będzie w naszym zespole odpowiedzialny za tormoszenie toreb.
Misiek czy jakoś tak.
Poznaj się z kolegami.
Dzień dobry. Arnold.
Wory będzie tarmosił.
Jestem odpowiedzialny za podłogę.
Andrzejek, jestem odpowiedzialny za kibel.
Tadek, w czym mogę pomóc?
Ja nie potrzebuję żadnej pomocy. No.
Ale na mnie tak mówią. Tadek, w czym mogę pomóc?
No, tośmy się już trochę zintegrowali.
Ale korpo, co?
Reszta nastąpi w niedzielę na grillu.
No, Marian Korp.
To będzie grill za darmo w mordę jeża?
Paździerz Korp.
Tak, <laughs> będzie dla was prosiak z ryjem i dupą.
O! Z jabłkiem w ryju?
Do roboty. Raz, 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 raz.
Hurra, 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 panie prezesie, przepraszam. Czy mogę prosić na słówko? Mam taki fajny projekt.
Tadek znowu poszedł lizać dupę szefowi.
No, przydupas taki, nie?
No.
No i powiedz, Ferdziu, jak ci jest tam w tej robocie?
O kurwa, ale załamany w roboty.
Nijak.
Ale ja jestem ciekawa, powiedz, co tam w firmie się dzieje.
No, co się dzieje?
Nie ma o czym mówić.
No, a powiedz właśnie, co ty tam robisz?
Swoje robię, tarmosz, a reszta mnie gówno obchodzi.
Gówno.
Ale kolegów jakiś masz?
Ja się z nikim nie koleguję.
No jak, tam podobno jest taki bardzo miły człowiek. Tadek, w czym mogę pomóc?
Tadek to nie jest człowiek, to jest szczur!
Panie
Korpo
Ale
prezesie, no widziałem na
szczur.
korporacja.
własne oczy, jak zdjął sobie koszulę firmową i udawał, że pana buzią, o, tak, <laughs> tak.
Podpierdalacz, kurwa.
No, że nią dupę za przeproszeniem no, wyciera.
Nie fajnie.
Dziękuję, że mi powiedziałeś, ale teraz już idź, bo mam tutaj jeszcze coś do zrobienia.
Dziękuję za informację.
Rozumiem. Dziękuję, do widzenia i do usług.
Do widzenia, do widzenia.
Dobra, to już wiadomo kto do wyjechania z roboty.
Aha, przyślij mi tu tego kiepskiego od tarmoszenia.
Tak, kanapeczki, kiełbaska.
Kanapki jedzą, kurwa, w kiblu.
I tak można robić, nie?
Panie Boczek, ja wszystko widziałem. Nie ma jeszcze przerwy na lunch!
Kurwa.
No ale frajer trafił.
O, Ferdynand. Masz do szefa iść i to prędziutko na jednej nóżce!
Dobrze?
A zasadził ci ktoś kiedyś kopa w dupę?
Wiesz co, Ferdynand?
Nie trafił na leszcza.
No, nie dał się zgnębić.
Chciałbym ci dać szansę. Co byś powiedział na dział obsługi klienta?
No.
No ale tam pracuje Tadek, w czym mogę pomóc?
No wiesz, ostatnio Tadeusz tak jakby się jakoś wypalił. Powinien iść na urlop.
No ale co ja miałbym robić?
No, przychodzi klient, mówisz, Ferdynand, w czym mogę pomóc?
No i co?
I pomagasz.
No i gówno.
Ferdynand, w czym mogę pomóc?
Ferdek, co ty pieprzysz, no? No nie poznajesz mnie? Przecież to ja.
Bardzo panią przepraszam, ale ja teraz jest w pracy i pani teraz nie jest dla mnie żoną, tylko klientką. Ferdynand, w czym mogę pomóc?
Matko święta, Ferdek, ja w życiu nie przypuszczałam, że ty
Wow.
O kurwa, ile kasiory.
kiedykolwiek możesz zarabiać więcej ode mnie. Musimy to uczcić, zobacz.
Co, że szampana, trzeba jakieś winko otworzyć.
Kupiłam włoskie i to wcale nie takie najtańsze. Zaraz się napijemy.
No.
Jezu, Ferdziu, jaka ja jestem szczęśliwa, no naprawdę. Taka jestem szczęśliwa, no uśmiechnij się, no. No czemu ty się nie cieszysz?
Tadek, w czym mogę pomóc, jest w szpitalu.
Na co mu się stało?
No.
Skoczył z mostu do Odry, jak go paździoch
O kurwa.
O kurwa.
wypierdzielił.
No i co z tego?
<laughs> O kurwa.
Jak co z tego, Halinka? Przecież ja teraz zajmuję jego miejsce, nie?
A co cię to gówno obchodzi? Czy ty myślisz, że on by się tobą przejmował? Ferdek, awansowałeś, bo jesteś po prostu lepszy. I tylko to się liczy. Pamiętaj, to nie jest kraj dla słabych ludzi. I jeżeli chcesz zrobić w tym kraju jakąkolwiek karierę, to musisz iść po trupach, bo inaczej ktoś przejdzie po twoim.
O, dosłownie po trupach.
Halinka, ja ciebie nie poznaję, przecież tym gadasz jak jakiś polityk.
Ale liczy kasiorkę.
Ferdek, po prostu osiągnąłeś sukces i musisz to wykorzystać. Tyle.
Bo co?
Bo jeżeli tylko się zawahasz, to twoje miejsce zajmie ktoś, kto będzie bardziej zmotywowany. Po prostu.
No.
Ale teczka do pracy tak daleko ma.
To cześć, Arnoldzik. <laughs> Spotykamy się dzisiaj wieczorem na grillu, co? Świniaka se upieczemy, no. <laughs> Andrzejku, Andrzejku, skrobnij tam jeszcze papierkę, tam w kąciku takie brązowe jest, no.
Ale kierownik.
<laughs> Dobra. No.
Halina, w czym mogę pomóc?
Co ty,
O kurwa.
O kurwa, co jest?
Halinka, normalnie jaja se robisz, żarty ze strojesz, czy co? <laughs>
Dobrze, że cię widzę, Ferdynand. Co byś powiedział na mały urlop?
Och, się cieszy grubas.
I ja żem wtedy powiedział, a pocałuj się ty mnie w dupę, ty! Nie będę brał udziału w tym całym zasranym wyścigu szczurów.
Ej, jak dobrze zrobione tło.
I bardzo słusznie, panie
Pierwszy raz chyba od
No.
Ferdku,
dawna.
bo po co się z nimi, tymi szczurami ścigać, jak
To jest na wisełce, nie?
No, no, no.
można ich jeść?
Pod poniatem, kurwa.
<laughs> Patrz pan, jaki wypieczony. O, pan se kawałek ugryzie.
Kurwa.
To miał być odcinek o pośredniaku, a nie był. Szkoda, widz źle powiedział.
Nie, no to było o wyścigu szczurów, o korporacji, nie kumasz?